Witajcie w kolejnym odcinku vloga z kury. <laughs> Dokładnie tak miało być. Dzisiaj nagrywamy w nocy. W nocy, bo nigdy nie ma miejsca ani nie ma czasu w ciągu dnia wprowadzać nowości. Odłożę to. Nagraliśmy już krótkie wideo odnośnie glazury limonkowej, nagrywamy cornflakesy na polędwiczkach. W tym odcinku zobaczycie, jak szykujemy kanapkę azjatycką na żarcie na kółkach, na mistrzostwa burgerowe. Nie bierzemy udziału w mistrzostwach burgerowych, ale i tak je wygramy. Już je wygraliśmy. <laughs> Dobrze. Będzie to kanapka z azjatyckim charakterem. A zresztą co do niej zapakujemy, zobaczcie sami. Dobra, szykowanie kanapki zaczniemy od podstawy, czyli od sałatki. Sałatkę zrobimy na glonach wakame. Tak, dobrze powiedziałem? Wakame, tak. Na glonach wakame. Będzie to z sezamem, z olejem sezamowym, octem ryżowym, trochę sosu sojowego, a do tego podsłodzimy to odrobinę cukrem. Zrobimy z tego taką słodko-sojową sałatkę, która pójdzie pod mięso na dolną bułkę. W sumie fajna jest, sezamowa. To jest... Dobra. Kanapka będzie naszykowana na udku, konkretnie to jest filet z udzika. I pierwsze, co musimy zrobić, to przetestować, czy chcemy ją robić w panko, czy będziemy ją panierowali standardowo, tak jak robimy z mięsem do kanapki, czy będzie zapanierowana w panierce panko. Krótka historia kimchi. O godzinie 23 prawie zorientowaliśmy się, że nie mamy kimchi kupionego do zdjęcia. Sami będziemy robili kimchi, mamy kupioną kapustę, mamy wszystkie składniki, paprykę gochugaru, ale się okazało na ostatnią chwilę, że brakuje, także leciałem do pobliskiego sushi, żeby odkupić taką porcyjkę zdjęciową. W sumie jest całkiem spoko, ale trochę przesolona. Mieszanka orzechów nerkowca i zwykłych ziemnych orzechów będzie pokruszona, przeprażona. Do środka kanapki dorzucimy kalmary w cieście.
No jak widzieliście, kanapka jest skończona. Ma bardzo dużo składników, głównie sałatkowych, z takim twistem azjatyckim. A co mamy w środku? Od dołu patrząc, dół bułki, odrobina majonezu, sałatka, którą zrobiliśmy na glonach wakame, udko dwukrotnie panierowane z kurczaka, soczyste w panierce, sos koreański barbecue, kimchi, dalej orzechy nerkowca wymieszane z orzechami ziemnymi, krążki z kalmara, ogórki takie lekko zamarynowane w sosie sojowym z papryczką chili, z cebulką, sezam, kiełki z rzodkiewki, kolendra cięta, no i na górę druga bułka z odrobiną majonezu. I wygląda to tak. I spodziewajcie się, że dolna bułka będzie mocno nasiąkała. Jest dużo składników sałatkowych. Sama sałatka wakame jest taka nie mocno nasiąknięta, ale taka trochę bardziej nawodniona. Także tak. No i potniemy bułkę, spróbujemy, jak smakuje i kończymy, bo już jest prawie pierwsza w nocy. Także zapraszamy na błonia Stadionu Narodowego 24-25 sierpnia. Znajdziecie tam Kura Trucka i będzie serwował taką właśnie kanapkę. A impreza to żarcie na kółkach, mistrzostwa burgerowe, będzie pewnie około 100 food trucków. Także myślę, że warto. Zobaczymy, czy pogoda dopisze. No, dobra, koniec. Testujemy dalej kanapkę. O dziwo lata i się nie rozpada. Dobra. Gdzie kalmar powinien wrócić? Tutaj gdzieś, nie?